Witam wszystkich w kolejnej łaźni. E, dawno w sumie nic nie nagrywałem. I dobra, błogo sobie założę, cyk. Wziąłem trochę heroików, stwierdziłem, na tej łaźni ulepszę tą głupią broń. E, dobra, kto tu jest? No nie ma wrogów. Leci tank, leży. Czyli generalnie jeszcze tylko ten size wejdzie raczej. Dobra, muszę pamiętać, to jest zestaw pod P V P, tutaj pod y, magów. Bo tutaj na tym zestawie mam umki pod, pod, pod ustawki. Ech, dobra, ulepszanie. Teraz tak, to jest to. Na tym generalnie najłatwiej będzie mi ulepszyć. Tylko że co, wolę najpierw zmarnować te heroiki, które są mi zbędne. Um, to powinno dać dużo. Dobra, nic takiego jeszcze tu nie wrzuciłem. Eee, To, to, to... Trochę unikaty dają. Mm, dobra, hełmów. Ech, to mało daje. Ech, no nic, będę musiał poświęcić teraz tak. Pierki najlepiej zostawić. Mm, dobra, Hamstan Rota mam i tak najgorzej ulepszony. To zrobię tak. Mm. Dobra, no muszę pierki wtedy poświęcić. Yy, jeszcze jakiś słaby heroik, dobra. Ulepsz. Lipa. Jeszcze muszę rozbić coś. Ale dobra, no chociaż ten damage będzie lepszy. To co, biorę siłę. Zakon. A, to widzę, Antoś do mnie pisze. To czekaj. Który to jest on? Ready. Ten size gdzieś tu jest, ale... Tutaj. Czemu go nikt nie bije? Ech, dobra, ja go walnę. Z Revon nie jest, więc generalnie do wyrzucenia. O. Ech, ciekawe, kiedy wejdą te zwoje rolowania bonusów. Jak udałoby zmienić. Ech, dobra. Raz pro... Truta, z tego co wiem, to on chowa... Nie, nie chowaku. Ale ma full legę, no. Mm. Mógłbym mi ominąć O R. No nie ominął, ale C B K walnął ładnego.
Cyk. Dobra, błysk dwa razy. No i nara. Dobra, teraz tak. Tak. Gdzie jest Hantuś? Co? Mykoz jest zabity przez Hantuś. Gdzie ty? Wylogowany. Nie wiem, o co chodzi. Ale tak czy siak możecie zostawić łapę w górę. Myko napisał powoziomeczki. No i zobaczymy, jak to pójdzie. O, skupiony do mnie pisze. Okej. Ech. Dobra. Ja ten zestaw to by mnie zgubiło. E, dobra. Mm. Jakby je no. No zestaw mam dobry, tu jest O R K. Dobra, no. Dobra, on ma chyba też full E Q, albo nie? Nie, no wydaje mi się, że... Czekajcie, zobaczymy w trakcie walki, czy coś mu wejdzie. Mm, oś tego koło nie ma. Mi dotyk. Ale wyda... Klątwa mu siadła, no właśnie. Wydaje mi się, że on ma tak z trzy, trzy, cztery legi max. Coś takiego. Druga klątwa. Mm, dobra, on już jest po ostatnim, pojedynczym. Mi dotyczek. No i chyba koniec walki. Jeszcze nie? Dobra, teraz. Dobra. Ktoś jeszcze? Hmm. Dobra, no. Na razie poczekam. Tego bym walnął, bo bez klanu. To znaczy jest Eternals, ale no. Żeby nikt nie miał spin, że bije sojuszniczy klan, no to sobie poczekam po prostu. No i dupa generalnie. Gościu się ustawił, ja do niego dawaj na ring. Teraz mi Dawid napisał bij go jak chcesz, ale to już Szoru go walnął. A żebyś padł Szoru. No i generalnie ile nam zostało do losowania? O, wygrał. To ja zajmę jego miejsce. Dobra, mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Czyli jedna osoba będzie stać, no. Tak czy siak największy koks łaźni, czyli Mykoś tym swoim paladynem został wydupcony przez Hatusia. Mm, z tego co tak czytałem, no to...
E, to prawdopodobnie, bo tutaj widzę, o, to nie wiedzieli, że O R ominąłeś. Czyli prawdopodobnie no Myko dostał po prostu C B K, O R K ominięta. No i cyknie. Dobra, czekamy na losowanie tak czy siak. Są wyniki losowania. Ja mam dwa kontra dziewięć, czyli Doki! Dobra, Doki, Doki, Dokunia. A to Łubek na zastępcy. No to sprawdzimy tą moją pomocniczą, którą przed chwilą zrobiłem, nie? Trochę heroików moich do ulepszenia E Q na topkę poszło. No ale tak stwierdziłem, no już poświęcę to, żeby, wiecie, ta łaźnia była na jeszcze lepszym poziomie. No a tak to chociaż mam już tu ulepszone. Mm, dobra. Widoki. Dobra, zestaw mam dobry. I teraz pytanie, czy on będzie bił z gierką, czy dwuręką? Prawdopodobnie strzelam, że to drugie, czyli dwuręka. Nie jest się czego bać, no. Bo jeżeli mu trochę powchodzi, no to mogę mieć mega lipę, bo ma full legę. E, dobra, zadzior. Mm. Jednak się chyba pomyliłem. Jednak wychodzi, że ma gierkę. No nic. Jak na razie mam sporo... Uuu, oślepka. Co? Nie no, przewagę mam akurat fest. Musiadł dotyk. Czyli to jest mega źle dla mnie. On jest po R C. Sparowałem cios. E, ile mam zniszczone? siedemset siedemdziesiąt trzy, dobra. No i już po walce raczej. Dobra. G G. Ehm, tym się uleczę. <laughs> Jeszcze jakbym dał teleport na Margorię przypadkowo. Ale byłoby śmiesznie. E, dobra, Szoru. Uuu, Szoru. Widzisz, Sinet cię wynosi. Dobra. Został kumpel Asmetu, kumpel Sined. Hunter weź roz... A nie, to zastępca. Kto ma zastępcę u Islandczyka? Nawet nie wiem, aż sprawdzę. Lizard... A dobra, to Huntuś jest. Dobra. No i wygrał. Dlatego on pisał, że szybko, bo on chciał Lizardem wbić. No nic, no. Szkoda, że kumpel Hunter nie wygrał z pajacem Islandczykiem. No ale no. Dobra, ja sobie podejdę wyżej. E, no to co, został Rugri, Asmetu, kumpel Asmetu, kumpel Davis, kumpel Sined, no i tam jakiś pajac na dole, nie? A, e, tutaj jeszcze dwóch się bije. <laughs> LOL! Nie widziałem ich. E, no to generalnie tu walczy Rado i Verex. Kto wygra? Nie wiem. A oni dopiero zaczę-, e, zaczęli walkę dopiero? Ta. Uuu. No nic, wznowię po prostu jak, e, będzie druga tura walk. No i generalnie w sumie już przed chwilą miałem coś takiego, że nagrywałem, a nie zauważyłem, że się zacięło, bo dawno nie <laughs> nagrywałem, no i mimo wszystko troszeczkę poszło się walić, ale na szczęście żadnej walki nie ten, Mm, nie pominąłem, więc jest git. Bo jak lukałem w ten, w nagrane, no to było, że udało się nagrać walkę z Skupionym, a to była właśnie ta przed tą walką z, mm, z Dokunią. No więc co, lecimy dalej. No i generalnie trafiłem najgorzej. Za Smetem myślę, że dałbym radę, bo on ma podwójną orzetkę. Z tropami nawet fajnie się walczy, z Radem mi idzie lepiej niż z Islandczykiem. Z Sinedem w sumie mam farta, a trafiłem na Davisa. Więc generalnie ciężko. O ile się nie mylę, no ta trzy V S jeden. No nic. Tam jeszcze śmieszkowałem, że domagam się, że ustawione losowanie. Ale nikt się nie złapał na tego baita, zero odpowiedzi. Więc cóż, yy, B. Kurde. Jakbym miał inaczej ustawione okno nagrywania, to mógłbym sobie pośmieszkować z Davisa. No tak to nie ma sensu. No nic. Dawaj, Davis. Tutaj moja piękna broń plus pięć. Ulepszona specjalnie pod ciebie. Mm. No Davis, no dawaj, no dobra. E, na ostatniej łaźni powchodziło mu fest. Zobaczymy jak na tej. Tamto to chyba w ogóle był finał. Uuu, unik. Dobra, Cebek. Też unik, ale tu mi parowanko i mu jebłem mocno. Dobrze ci tak gnoju jeden. W ogóle zobaczcie na to, ulepszyłem tą broń i zniszczę sto pięć panca. A z tamtą niszczyłem osiemdziesiąt. Jest dużo lepiej. No i w ogóle dobrze mi idzie nawet, bo ja mam czterdzieści... Yy, no mam zero. Jebany mi podwójną erę ominął, akurat jak podstępny był naładowany. Sadgę. No nic, zabawnie to wyszło. Wczoraj wysłał na tym... Yy, yy, Klanowicz z Eteru wysłał na Discorda ła-, ten łaźnię Murusa i było coś takiego, że on tam chyba miał pięćdziesiąt pięćdziesiąt z jakimś łowcą na łaźni dwieście dziesięć, nie? No i tak wiecie, yy, łowca ma turę, on ma tam ileś tam chyba dwadzieścia czy tam ileś procent. No i on tak mówi: tylko nie Cebek, nie omiń mi oerki, tylko nie Cebek, nie omiń mi oerki. Nagle, kurwa Cebek, on zaczął napierdalać w całe biurko, klawiaturę, nie? No i koniec łaźni u niego. <laughs> Ale to było akurat ciekawe. Akurat takie rzeczy git się ogląda na YouTubie. Przynajmniej ludzie to lubią. Ludzie, lub-, ludzie lubią dymy. E, dobra, idę jeszcze kogoś rozwalić do rana. Ze Szorem sobie zawalczę. E, słodka mija. Horon, jak masz czas. Z nim nawet walczyć nie będę, bo nie ma sensu. W ogóle smutne jest to, że ja na moim trzysta siedemdziesiątym czwartym A właśnie, pokażę wam zaraz coś. E, nie mam tam w ogóle, nie mam tam P H. I to jest takie smutne, że ja muszę kosę brać i zamiast kraść siano. To znaczy zboże. E, dobra, dawaj Kaiser. Dobra. Ile tu osób jest? Walczę z Liskiem, walczę z Szorem i uciekam stąd. E, dobra. E, to jeszcze w ogóle zbejtuję Davisa. E, e, kurde, Bigletto. Dobra. Generalnie uwielbiam ludzi bejtować na tym klasiku. To znaczy w sumie wszędzie się fajnie ludzi bejtuje. <laughs> Dobra. E, tam poszedł bejcik, że ten Dawid jaki fart dostawał na czerep i dostałby ticket do Tuzal, nie? A on na to, jaki fart, gardy nie trzymałeś i knockout dostałeś. A jak to fajnie zrymowało. No dobra, już jestem chyba po O R C, czy nie? Nie, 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 nie. Dobra, jeszcze raz tak. Czekaj, ja muszę tu zobaczyć. Niszczę sto pięć, zniszczony pancerz. Ja tylko dałem trzy tury jak na razie? Mało. Dobra, ale już się pancerz skończył. Praktycznie, jeszcze nie. No, pancerza jeszcze ma... Uuu, klątwa. Pancerza ma sporo, ale generalnie już mogę lecieć z błyskiem. U, dotyk. Dobra. Jeszcze raz. A, jak to przeżyję, to wy... O, dobra, i tak wygram. A raczej G G. Dobra, Islandczyk dostał na czerep. Teraz rozwalić brata Islandczyka. I jestem w domu. Ale go chyba nie ma. O, jest. Szoru, P F P. Dobra. Szoru last walka i uciekam stąd. Bo z każdym innym raczej wygram na luzie. Wicia raczej nie ma jeszcze... Nie działa mi ten. Dobra. Sai chce, Sais chce walczyć. Dobra, dam mu rewanż. Eee, jak to ludzie mówią, każdemu należy, należy się druga szansa. O, klątwa. Zobaczymy, czy, to, czy z tej szansy skorzysta. E, dobra, tak. Rozjuszenie. Dobra, tam widziałem Zamro. Mm. Nie ominę raczej. Nie, mam cyber, to mogę... Już nie ominę. Dobra, rozjuszenie. Ominę? Ominę. Dobra, teraz jeszcze...
A, Szoru, szybko! Tą walkę ze Szorem jeszcze stoczę. Innymi już się nie będę zajmował, bo kurde, jakbym miał walczyć z każdym, to by mi zajęło za dużo czasu, a to byłby temat na, na live'a, a nie kurde na filmik z łaźni. Więc cóż, zawalczę jeszcze z tym Szorem, bo ostatnio w sumie jak walczyliśmy, to chyba mieliśmy bilans dwa dwa. <laughs> No to teraz po prostu on ma full E Q raczej już, bo się ulepszył od tamtego czasu. No i teraz zawalczymy po prostu ostatnią walkę. Kto wygra, wygrywa wszystko. Mm, walka o nic. <laughs> No i pokażę wam po prostu moją zdobycz na łowcy, bo w końcu mi się udało lotnąć coś, tylko że nie to. Yy, bije. Gdzie on jest? Tutaj. Dobra. Yy, dwa, dwa. Kurde, jeszcze zjadam literki. Dobra, biję. Nie wiem, czemu będzie tak... W sumie nie, dobra. No wiem już. Choć jak walczyłem z Werexem na łaźni, to znaczy nie na łaźni, tylko u niego na live, jak on miał ten i była walka z Roanem, no to było coś takiego, że mm, ja robię pierwszy krok, potem normalnie jest jeden jeden w turach, potem ja go dubluję, a później nic nie zmieniałem, on też nic nie zmieniał i po chwili było coś takiego, że on bił lodowy <laughs> i kurde się kończyło tak, że mnie dublował na początku. Dobra. No dobra, dotyk mi siadł, mu P O, mu dotyk. Teraz tak, truty nie ma, bo tam było P O w sumie, no. Mi kolejny dotyk chyba. Mu P O, mi P O, mi dotyk. Rozjuszenie. Uuu. Dotyczek jest po R C. Mm, dobra, wezmę błysk. Teraz truty na nim nie było, bo chyba P O siadło. No jeżeli nie ominie... O, o, dobra, nie będzie miał szansy. Tak czy siak, dobra. Naura, frajerze, ja nie walczę już. Może zaraz. No i lognąć teraz, kurde, na trzy siedem cztery. I wam pokażę po prostu moją zdobycz, no. Eee, ale mimo wszystko jestem zdania, że ona mi kompletnie nie pasuje do E Q. U, widzę, że mi Amuna frajer wybił, jak byłem na łaźni. No nic, zaraz do odjebania. Dzisiaj jak byłem z Ostem Kolosa, to mi frajer buty wylotał. Sadgę. Eee, no, no to generalnie te łapy z Kolosa zlotałem. Trochę lipa, bo wolałbym drugi pierek na drugiego łowcę. No a tutaj statystycznie, no mam więcej S A.
O zero tam, ile tam jest? zero sześć około. No i zobaczcie, jak ta energia leci w dół, bo te łapy dają pięćdziesiąt osiem, a tamte nie dają w ogóle, nie? No i mo łapy z driady bardziej mi pasują do E Q, ale jak jestem na fizyku, no to te łapy mogę sobie nosić, bo po prostu i tak każdego pra-, prawdopodobnie, jak już jestem z fizykiem, to zdejmę tam na kilka strzałów, nie? Bo to używam pod przewagę levela. A to ten mi wybiła nie O P. Dobra tam, cyk. Choć mogłem z nim na równi zawalczyć. Ale to, to tam never mind, zaraz, zaraz pewnie E dwa zrespi. Ale to też nieważne, tak czy siak dzisiejszego odcinka z łaźni, no... No w sumie udało się go nagrać, coś tam wyszło, no nic. Mam nadzieję, że wam przypadł do gustu, więc co? Łapka w górę, sub, bla bla bla. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, miłego weekendu. Elo.